Chyba jednak e, zainwestuję w bezprzewodowy mimo wszystko. Dzień dobry, witajcie na moim kanale, jestem Karolina i przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj będzie parę rzeczy, o których już Wam kiedyś tam wspominałam, w jakichś filmach, w jednym, drugim, trzecim, ale może ktoś jest nowy i jeszcze tego filmu nie widział. Po pierwsze i coś, co chyba mi zaoszczędza najwięcej pieniędzy, to jest nie chodź do sklepu dla rozrywki. Czyli jeżeli nie masz co robić, jeżeli Ci się nudzi, jeżeli potrzebujesz wsparcia psychicznego, jeżeli jest Ci smutno, jeżeli y, mówisz sobie, o, ja sobie nie kupiłam ostatnio nic, żadnych ubrań, a może kurtkę potrzebuję i zamiast posprzątać w domu i znaleźć te wszystkie rzeczy, które już masz, to idziesz po sklepach i kupujesz, no bo inaczej się nie da. Zdecydowanie dobrze jest chodzić do sklepu, jeżeli masz jakiś cel w tym chodzeniu. Ja na przykład ostatnio poszłam do Tediego, dlatego że planuję zrobić urodzinki. Stwierdziłam, pójdę, zobaczę, co mają i zostawiłam tam osiemdziesiąt złotych i w sumie nawet nie wiem, czy mi się to przyda na te urodzinki akurat, które będę organizować, tylko a to się przyda kiedyś, a to się przyda kiedyś. Kupiłam kleje, chociaż kleje mam i wiecie, o co chodzi. Taka samo nakręcająca się spirala, jeżeli idziesz do sklepu, w którym lubisz coś kupować i dawno tam nie byłaś, a o tym możecie więcej zobaczyć w tym filmie o sklepach egzotycznych, w których tłumaczę to zjawisko. Idziesz gdzieś i czegoś nie kupujesz, mimo tego, że chciałaś bardzo i już masz rękę na tej rzeczy, już ją wkładasz do koszyka, ale sobie mówisz, nie, poczekam, kupię ją później, zastanowię się. Wtedy nagrodź siebie oszczędnościami, które wydałabyś na ten przedmiot. Na przykład idę do sklepu i widzę ładną pościel za sześćdziesiąt złotych. Chcę już ją brać, bo jest tania, bo jest ładna, bo mi się przyda. Przyda. <laughs> Wiadomo, że nie zawsze się przydaje, ale tak sobie powtarzamy, żeby uzasadnić ten zakup. Wtedy na osobne zupełnie konto oszczędnościowe wpłacasz sobie te sześćdziesiąt złotych, bo wydałabyś je na bzdurę, a nie wydałaś. W ten sposób oszczędności podejrzewam, że dosyć szybko się pojawią i co więcej, zauważysz, na jakie rzeczy najwięcej chciałabyś wydawać pieniędzy. I druga rzecz, która jest związana z tym też, to jest robienie zdjęć w sklepie. O tym też już kiedyś wspominałam. Jeżeli chodzisz po sklepie, widzisz różne rzeczy, które Cię interesują, robisz zdjęcia tym rzeczom, później przepłacasz sobie te pieniądze, o których rozmawialiśmy wcześniej. Natomiast chciałabym, żebyście każdą rzecz, którą chcecie kupić, robiły zdjęcie i najlepiej jeszcze później w domu wieczorem albo po tygodniu oglądać sobie zdjęcia i stwierdzić, o, nie kupiłam tego, a mogłam, mam te pieniądze, które bym na to wydała i teraz pytanie, czy powinnam to kupić, czy to była totalna głupota i chciałam to kupić, bo tak po prostu, bo mi się podobało. Kolejne dwie rzeczy, o których warto jest mówić razem nierozdzielnie, to jest po pierwsze chodź na zakupy z listą zawsze, o czym w kółko gadamy praktycznie. Macie listę, ja mam na przykład listonik, ale można też sobie zrobić notatkę w telefonie, listę na kartce, jak Wam wygodniej, jak lubicie, tak robicie listę. Kupujecie tylko te rzeczy z listy, ale z drugiej strony w tej liście, którą robicie, trzeba przewidzieć też przyjemności. Jeżeli nie przewidzisz przyjemności wtedy, to później jak wrócisz do domu, to ci się przypomni, że nie masz przyjemności w ogóle z życia i musisz sobie jakąś kieckę sprawić nową, albo musisz iść do sklepu po chipsy tylko, a jak już będziesz w tym sklepie, to chipsy i piwo, i jeszcze wino, i jeszcze coś tam. Dlatego właśnie jak już idziesz na te zakupy, to przewiduj to, że przecież macie wieczór wspólny przed telewizorem na przykład i trzeba kupić sobie przekąski. To będzie dla każdego coś innego oczywiście, bo ja akurat mam wieczór z mężem jeden na tydzień, a Ty możesz mieć, nie wiem, na, na przykład dzień z mężem codziennie. Także każdy z nas jest inny, każdy robi tak, jak uważa, ale warto jest się nad tym zastanowić, kiedy przewidujesz sobie listę zakupów. Kolejna rzecz, o której warto jest powiedzieć przy okazji przygotowywania się do zakupów w jakiś tam sposób pod kątem oszczędności, to jest pójście na zakupy i nie kupowanie rzeczy, których dobrze nie przemyślałaś, albo takich, których wiesz, że potrzebujesz. Czyli jeżeli ja idę na zakupy i widzę, że w Lidlu jest promocja na kurtki zimowe, to najpierw trzeba te promocje i te kurtki zimowe dobrze przemyśleć. Ile mam kurtek w domu? Czy jest mi w ogóle kurtka zimowa potrzebna? Czy akurat ta kurtka zimowa za tą cenę się opłaca? To jest wszystko kwestia priorytetów, co Wy chcecie akurat kupić w danym czasie, ja Wam nie powiem. Trzeba też sobie wybierać, przebierać, bo się może okazać, że to, co leży na promocji w Lidlu, jest jeszcze tańsze gdzieś indziej. Tak jest bardzo często ze sprzętami A G D w Lidlu i z zabawkami. Zabawki często w Lidlu są z Play-Doh, z Lego, takie oryginały. To warto jest sprawdzić sobie w internecie, czy nie jest przypadkiem taniej. Nie wiem jak Wy, ale moimi ostatnio ulubionymi płatkami są płatki z Biedronki za dwa złote. One mi bardziej smakują niż czokapiki. Nie potrafię powiedzieć dlaczego, skąd to wynika. Ja lubię bardziej te nieoryginalne płatki i jeszcze na tym oszczędzam. I błagam, <laughs> jeżeli jest tu ktoś, kto ma silną potrzebę wypowiedzenia się w kwestii jedzenia płatków śniadaniowych, to yy, powstrzymajcie się troszeczkę, jedzmy wszyscy to, co chcemy. Jeżeli ja mam ochotę na płatki raz na miesiąc, to dajcie mi zjeść te płatki i ja nie będę zaglądać Wam w talerze. Hmm? O nie, wracają domownicy. O nie, nie wracajcie jeszcze. Jeszcze nie. Także wracając do płatków, polecam kupować marki własne sklepów. Dla mnie to jest akurat Biedronka, ale też Lidl ma wiele marek własnych, inne sklepy mają marki własne, więc warto jest się zastanowić, czy na pewno trzeba kupić mlekowite akurat, a nie mleko z Pilosa. Polecam dobrze przewidywać budżet, zarówno spożywcze, jak i chemiczne. To, że Ty dzisiaj mówisz, wydaję pięćset złotych tygodniowo na zakupy, to nie znaczy jeszcze, że wydajesz pięćset złotych tygodniowo na zakupy. To, że ja mówię, że trzysta wydaję, to nie znaczy, że wydam trzysta rzeczywiście. Czy się nagrywa?
To tylko znaczy, że mi się wydaje, że wydaję trzysta złotych. Czyli teraz trzeba sobie przeanalizować wszystkie zakupy po kolei. Czyli na przykład idę do sklepu i kupuję w poniedziałek stertę rzeczy różnych za trzysta złotych. I to powinno mi wystarczyć, bo to jest mój budżet. Ale jeszcze kupuję na Allegro chemię, kupuję w Rossmannie papier toaletowy. Do Lidla wjadę i jalapeno chcę kupić, więc sobie jeszcze wezmę chipsy, a więc sobie jeszcze wezmę salsę i tak dalej, i tak dalej. Nakręca się spirala naprawdę z budżetu za trzysta złotych, robi się budżet za pięćset albo za sześćset złotych. Zwykle jest tak, że to się i tak opłaca, dlatego że często kupujesz rzeczy, których przez dłuższy czas nie będziesz potrzebować na przykład, albo są na promocji. Tylko pilnujcie sobie tego waszego budżetu, czy on na pewno się zgadza z tym, co wam się wydaje. Lepiej sobie po prostu wziąć wyciąg z konta, przeanalizować sobie wydatki i zobaczyć wtedy, ile tak naprawdę leci kasy w Allegro. Warto jest się też dobrze zastanowić nad tym, czy coś kupujecie częściej, czy rzadziej i kiedy będziecie potrzebować na to kasę. Na przykład ja kupuję kawę tak raz w miesiącu, raz na dwa miesiące i czasami już kupuję drugie opakowanie, bo wiem, że mi się za chwilę skończy. Warto jest mieć zapas czegoś, co lubicie, ale na przykład też w drugą stronę u nas jest często tak, że jak kawa się skończy, to idzie kawa, która jest tańsza, więc też warto czasami zrobić sobie takie przytrzymanie. Na przykład dzisiaj skończyło mi się mleko, to zobaczymy, ile dni jestem w stanie wytrzymać bez mleka. Albo skończyła mi się mąka, zobaczymy, ile dni jestem w stanie wytrzymać bez mąki i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że kumacie, o co mi chodzi. Także z jednej strony przewidywać właśnie to, że będzie coś Wam potrzebne za chwilę, a na przykład w poniedziałek wycyckać się z całego budżetu, albo w drugą stronę zastanawiać się i sprawdzać, ile czasu jesteś w stanie wytrzymać bez jakiejś rzeczy. Zapewniam Was, że wtedy robi się takie ciekawe, kreatywne rzeczy i różne rzeczy się też wyszukuje w internetach, kiedy macie problem z czymś, czego nie ma u Was w domu. Na przykład u nas często nie ma jajek i muszę kupić siemię lniane właśnie na taką okoliczność, bo ciągle o tym zapominam. Siemię lniane to jest super zamiennik generalnie jajka. Masz zawsze listę takich rzeczy, które zawsze wykorzystasz. U mnie to są puszki, u mnie to są strączki, u mnie to są pomidory, u mnie to są ogórki, kapusta kiszona też zawsze pójdzie. To są zawsze takie rzeczy, które my zjemy, nieważne w jakiej formie i czy mi się będzie chciało kapustę kiszoną gotować na bigos, czy nie, to już jest moja sprawa, natomiast my zawsze ją zjemy. Jeżeli jest promocja na te produkty, które mają długą datę przydatności do spożycia, na przykład puszki, to nie widzę przeciwności w tym, żeby kupić je na tej promocji, bo jeżeli Ci się skończy w momencie, kiedy promocji nie będzie, bardzo często nawet pięćdziesiąt procent możesz na tym stracić. Dlatego warto jest się zastanowić, ile tak naprawdę tych puszek potrzebujesz w swoim domu i jaki zapas mógłby sobie stać. U mnie jest w tej chwili jakieś dziesięć i myślę, że one wcześniej czy później i tak zostaną użyte. To jest też ulubiony produkt spożywczy mojego męża. Jeżeli on ma robić obiad, to zawsze sięga właśnie po puszki i po pomidorki. O tym już mówiłam trochę wcześniej, ale warto jest się zawsze zastanowić, ile kosztuje dana, dany produkt w jednym miejscu i w drugim. Jeżeli idziesz do sklepu i widzisz kurtkę zimową za osiemdziesiąt złotych i wydaje Ci się to tanio, dla mnie to jest bardzo tanio, to wtedy możesz też sobie wyszukać w internetach, możesz zobaczyć, gdzie jest teraz ta, taka sama promocja. Często w Biedronce i w Lidlu są te same rzeczy na promocji jednocześnie, bo oni ze sobą walczą albo się dogadują. Warto jest się zastanawiać, w różnych sklepach szukać, a czasami też są przeceny w innych sklepach, w których byście się nie spodziewały, że znajdziecie przeceny na te rzeczy. Ja na przykład bardzo często ubrania i buty kupuję w Carrefourze. Bardzo często kupuję, to znaczy kiedy już kupuję, <laughs> to po buty najczęściej idę do Carrefoura, bo tam jest tanio i wbrew pozorem, mimo tego, że jakość nie jest najlepsza, to te buty jakoś trzymają się całości. Nie, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, nie potrafię powiedzieć, jaki jest powód tego. Ostatni punkt na dzisiaj to jest punkt o tym, żeby wybierać dzień na zakupy wtedy, kiedy jest największy wybór. Czyli jeżeli jest jakaś promocja, to prawdopodobnie w pierwszy dzień tej promocji tych produktów już nie będzie. Dlatego moim ulubionym dniem na y, zrobienie zakupów to jest na przykład poniedziałek w Biedronce, wtedy jest wszystko, czego potrzebuję. Kiedyś Wam mówiłam, że nie było bananów w Biedronce, nie było w Lidlu czegoś tam. To wynikało z tego, że ja pojechałam po tym największym boomie, kiedy ludzie wszystko wyprzątnęli i jeszcze nie zdążyła dojść następna dostawa. Musicie sami sprawdzić, który sklep kiedy ma najlepszy wybór. Ty zdobędziesz na promocji, najmniej wydasz i największy wybór z tych rzeczy, które lubisz, będziesz mieć. I jeżeli chodzi o moje takie podstawowe rzeczy, to to będzie tyle. Na dzisiaj komentarz, to będzie ten komentarz. Zgodnie z prośbą daję Wam sposoby na oszczędzanie, które są prostsze. Jeżeli lubisz filmy o oszczędzaniu, to tu masz całą playlistę różnych rzeczy, które już mówiłam na temat oszczędzania. A ja się z Tobą żegnam i do zobaczenia w następnym wideo. Pa!